W dzisiejszym artykule przyjrzymy się fascynującej historii Barbary Sołtysiak, jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorek filmowych i teatralnych. Jej obecność na scenach oraz w polskim kinie z czasów P R L niewątpliwie na zawsze pozostanie w pamięci wielu Polaków, którzy z sentymentem wspominają jej niezapomniane role. Choć zdobycze Sołtysiak na scenie i w filmie są powszechnie znane, nie każdy wie, że jej życiowa ścieżka zawodowa nie zawsze prowadziła w stronę aktorstwa. W rzeczywistości, jako młoda dziewczyna, Barbara marzyła o zupełnie innym zawodzie. Plany wobec kariery zmieniły się, kiedy jedna z nauczycielek dostrzegła w niej niezwykły talent aktorski. Po tej zachęcie Sołtysiak postanowiła spróbować swoich sił w aktorstwie, co doprowadziło do tego, że po raz pierwszy stanęła na deskach teatru. Barbara Sołtysiak przyszedł na świat piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku we Wadowicach. Talent artystyczny, który ujawniał się w jej dzieciństwie, był wspierany przez rodzinę. Początkowo marzyła o karierze baletnicy, ucząc się tańca w Krakowie, a na zajęcia często dojeżdżała z Wadowic. Zmiana w jej życiu nastąpiła, gdy nauczycielka dostrzegła jej umiejętności aktorskie i zasugerowała rozpoczęcie nauki w szkole aktorskiej. W końcu Barbara Sołtysiak zrealizowała swoje marzenie, kończąc studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Już rok później zadebiutowała na teatralnej scenie, co otworzyło przed nią drzwi do kariery. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych i siedemdziesiątych występowała w Teatrze Współczesnym w Warszawie, a następnie przeniosła się do Teatru Polskiego, gdzie zdobyła jeszcze większą popularność. To właśnie te lata przyniosły jej największe osiągnięcia aktorskie, a także zdobycie serc widzów. Jej talent i charyzma sprawiły, że stała się ikoną polskiej kinematografii, obecnej w licznych kultowych produkcjach. W sumie brała udział w wielu produkcjach, które do dziś są wspominane z uśmiechem i wzruszeniem przez pokolenia widzów. Barbara Sołtysiak od zawsze potrafiła zafascynować publiczność swoim kunsztem aktorskim, a jej bogata kariera, rozciągająca się od lat sześćdziesiątych po dziewięćdziesiąte, jest dowodem na niezwykłą wszechstronność i talent tej aktorki. Kto wie, jakie kolejne niespodzianki przyniesie nam los i co jeszcze skrywa przyszłość dla tej niezwykłej postaci polskiej kultury? Wszyscy czekamy z niecierpliwością na dalszy rozwój wydarzeń. Jeśli jesteś ciekaw większej ilości ciekawostek związanych z życiem Barbary Sołtysiak, z przyjemnością zachęcam do wzięcia udziału w naszym filmowym quizie. Tylko prawdziwi mistrzowie zdobędą maksymalną liczbę punktów. Pełna treść artykułu i pytania czekają na Ciebie poniżej.